Pod trójką, Kobielaka.
Co to jest?
Co jest?
No piwsko, no! To trzeba wywalić, no. Wywalić to trzeba, no. Wstyd jak jasna cholera. Boże, no. No.
Uwaga, przerywamy program, żeby nadać bardzo ważną informację. Dzisiaj rząd Wielkiej Brytanii podał bardzo przykrą informację. Po siedemdziesięciu latach panowania królowa Elżbieta druga zmarła. Cała Wielka Brytania w żałobie narodowej. Królowa Elżbieta była pod opieką lekarzy. Jej stan się pogarszał. W Krzysiek T V News będzie specjalne wydanie serwisu informacyjnego Krzysiek T V News. Będziemy ją wspominać.